Kiedy znów rodzi się ruch nacjonalistyczny, kiedy z Rosji idzie śmierć, tyle kłamstwa i pogardy dla drugiego człowieka. Właśnie dzisiaj tym głośniej musimy mówić, jak ważne dla Polski, silnej Polski, w silnej Europie są wolność, demokracja i prawa obywatelskie. Nie zapominajmy o tym.
Brawo. Zapraszam Aleksandrę Dulkiewicz, prezydent miasta Gdańska.
Szanowni uczestnicy Wielkiego Strajku w sierpniu 80 roku, uczestnicy zarówno po tamtej stronie bramy, jak i ci, którzy tutaj czekaliście na rezultaty rozmów, sygnatariusze Porozumienia Gdańskiego, właśnie wszyscy z nich już w 2000 roku zostali obdarzeni honorem, tytułem honorowego obywatela i obywatelki miasta Gdańska. Koleżanki i koledzy samorządowcy z całej Polski, którzy niezawodnie jesteście tutaj co roku, przedstawiciele różnych związków zawodowych, goście ze wszystkich stron Polski, szczególna honorowa gościni z Oliwy. Ale nade wszystko witam bardzo, bardzo serdecznie i zobaczcie, że co roku ktoś z Komisji Europejskiej tutaj jest z nami, pod bramą. Witam bardzo serdecznie pana wiceprzewodniczącego Komisji Europejskiej, pana Schinasa. To znak, że zmiany w Europie zaczęły się tutaj. Pan przewodniczący poszedł nawet o krok dalej, mówił, że to my czegoś Greków nauczyliśmy w kwestii demokracji. Nie będziemy się o to spierać. Ważne, żebyśmy dzisiaj stali ramię w ramię. Znów mamy sierpień. Wspominamy dzień zakończenia wielkiego strajku w Stoczni Gdańskiej, podpisania porozumień i otwarcia bramy. Bramy oddzielającej ten stoczniowy mikrokosmos od reszty świata. Pokojowy ruch Solidarność narodził się tutaj w Gdańsku, dając Polkom i Polakom i tysiącom obywateli Europy Środkowo-Wschodniej prawo do marzeń o wolności. Dziękujemy Wam z całego serca, bohaterowie tamtego sierpnia. Lech Wałęsa, legendarny przywódca Solidarności, w ubiegłym roku stojąc w tym miejscu, wyraził nadzieję, że nim przyjdzie mu pożegnać się z życiem, dane mu będzie usłyszeć propozycje rozwiązań niedostatków tego świata.
Nikt z nas wówczas nie przypuszczał, że Putin napadnie na Ukrainę, jednocześnie wypowiadając wojnę niepodległemu państwu, ale i wartościom europejskim. Ale 24 lutego też trudno było choćby marzyć, że Ukrainki i Ukraińcy tak dzielnie stawią czoło tej ofensywie zła. Dlatego cieszę się, że z nami jest także konsul Ukrainy, dzisiaj ramię w ramię. Ale wojna zrodziła wiele trudnych pytań. Jak pomagać ofiarom konfliktów? Czy wspierać prywatną darowizną zakup broni? Ile państwo powinno poświęcić w imię solidarności z ofiarą? Ile my jesteśmy gotowi poświęcić? Czym różnią się uciekinierzy wojenni od uchodźców na granicy białoruskiej? I jak nie przywyknąć do wojny i nie dać się znieczulić? Co gorsza, każdego dnia przychodzi nam się mierzyć z kolejnymi wyzwaniami. Wszechobecna drożyzna, galopująca inflacja i braki towarów czynią życie jeszcze trudniejszym. Dziś wspólnie przedstawiciele związków zawodowych i samorządowcy spotkaliśmy się tu, w Gdańsku, po to, by rozmawiać, ale i podpisać postulaty, ale i wyrazić otwartość i gotowość na dialog w trosce o jutro mieszkańców naszych miast, w trosce o dobro pracowników i wspólnot lokalnych. To kolejny mały krok w drodze do poszukiwania rozwiązania na wszystkie niedostatki świata. Zadaję sobie pytanie, gdzie szukać nadziei. Dla mnie ten plac, ale przede wszystkim ta brama, wtedy, kiedy się otwiera, daje nadzieję. Ale daje nadzieję dlatego, że jest ona w drugim człowieku. Drugim człowieku, który wyciąga rękę. Wyciąga rękę do dialogu, do zgody, do porozumienia. A codzienna solidarność jest odpowiedzią.
Prezydent Aleksandra Dulkiewicz. Zapraszam Basila Kerskiego, dyrektora Europejskiego Centrum Solidarności, tej instytucji powołanej m.in. z inicjatywy Pawła Adamowicza, która stoi na straży naszej pamięci o sierpniu i o tamtych dniach chwały.
Szanowni Państwo, drogie przyjaciółki, drodzy przyjaciele Solidarności, pozwólcie, że po tych mądrych, pięknych, odważnych przemówieniach zabiorę głos jako przedstawiciel zespołu Europejskiego Centrum Solidarności. To piękny dzień.
Zapowiedziane były deszcze, a jak zawsze 31 o tej porze jakiś cud się przydarza. Jest słońce. Stoję tutaj i wielu z nas stoi w poczuciu wielkiego przywileju. Nie tylko jesteśmy w niepodległej, wolnej Polsce, jesteśmy w miejscu, które przeżyło właśnie wszystkie dramaty, też te krwawe polskiej historii po 45. Nie ma alarmów nalotowych, nie spadają na nas bomby. To wielki przywilej też dla naszej generacji, ale też wielka odpowiedzialność. W imieniu Europejskiego Centrum Solidarności chciałem dzisiaj ukłonić się bardzo głęboko przed wszystkimi kobietami i mężczyznami, którzy w latach 80. prowadzili, uczestniczyli w tej pięknej, wielkiej rewolucji Solidarności. Niech żyje Lech Wałęsa, niech żyje Danuta Wałęsa. Cieszę się, że jesteście z nami na co dzień nie jako świadkowie, jako obywatelki, obywatele, którzy zapowiadają nowe rewolucje. Pani Danuta zapowiedziała poprzednią rewolucję kobiet w Gdańsku, ona się już urzeczywistniła.
No i tak jak widzimy, uroczystości, no to są jedne, na pewno będą drugie, bo Związek Zawodowy Solidarność robi swoje obchody.
Mamy przewodniczącą Rady, pierwszą kobietę i pierwszą w historii też miasta, panią prezydent.
A tutaj, jak widać, Lech Wałęsa nie przyjechał, przyjechała jego żona.
Hasłem rewolucji była nie tylko Solidarność, ale była samorządna Rzeczpospolita.
Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, uczestnik strajku sierpniowego w 80 roku, członek Międzynarodowego Komitetu Strajkowego, Sławomir Ziembiński.
O co chodziło? Każdy monopol
Dziękuję bardzo.
kogokolwiek niszczy państwo.
Pomorska Telewizja Narodowa.